Powiedz, kiedy zaczniesz.
Już. Nie, oddaj mi to, oddaj mi to, oddaj mi to.
Nie!
O, to chyba wśród nocnej ciszy, nie?
Dać mu balonik, żeby się nie zgubił?
Żebyś mnie w sklepie znalazł. <laughs> A ten balonik nie zniknie, już tak zostanie ze mną chyba. Fajny.
Jedyne co znika to moje szare komórki, jak z wami rozmawiam. Niesamowity poziom. Nie możemy skipnąć? Słyszysz to? Jakiś komar mi chyba lata przy uchu.
Sorry, za dużo fasolki zjadłem, mnie co chwila puszczą.
Aha, no to by miało sens w sumie, nie? Ale wiesz co? Ja idę z przodu jak coś. Chociaż nie, bo mi wsadzisz palca w dupę, to nie, nie, nie. To ty idź jednak z przodu.
No ku- patrz, znowu skrzynka, walizka, z której nie da rady wziąć itema. Patrz, widzisz tu?
To moja wina, że jesteś upośledzony. Do otwierania skrzynki i wyciągania stąd... Wystrzelił ci balon, coś ty od... Nic tobie nie można dać.
Chcieli mi balon.
Nic tobie nie można dać.
Myślałem, że balon nie, nie ten.
A, wiesz co? Powinieneś skończyć na myślałem, bo już nie wierzę.
Halo, słychać mnie?
No niestety.
He?
Please show you my mouth again.
To było trochę gejowe, ale w sumie podobało mi się.
Zapomniałeś, że chodziliśmy razem do technikum?
Nie, nie. <laughs> Do technikum tutaj nie było potrzebne. Mogłeś po prostu powiedzieć, zapomniałeś, że chodziliśmy razem?
Będziesz myślał...
Koniec. Kropka, kurwa, koniec zdania.
Co mnie tak kurwa karmisz ciągle?
Jesteś kurwa tłusty, no popatrz się na siebie. Się jeszcze mnie pytasz, czemu cię karmię. Mnie wpierdolisz potem.
Tobie? Mojej dupci? Nigdy.
<laughs> Dobra, Kasper, szykuj się, jak staniesz się kurczakiem, to wiem, że pierwszy lecisz.
<laughs> Możesz,
The smell from that butcher. Jak zostanę milionerem, będę brał to pod uwagę.
Niestety to nigdy się nie wydarzy, więc w tym momencie mógłbyś zamknąć pizdę i robić content.
U. A co robię?
Aktualnie wpierdalasz wszystko, co znajdziesz na swojej drodze.
Robisz stupę cwan. Jak jestem głodny, to gryzę cię po jajach.
Powiem ci tak, możesz je podgryzać, ważne, żeby ich... że...
żeby ich nie wpierdolić.
As long as it's not piercing. <laughs>
Co się stało?
Co ty kurwa robisz? Nie wiem, wykrwawia się chyba.
Spodnie mi się rozpruły.
Co się stało?
<laughs> Ja byłem bogacie no dopiero. <laughs>
<laughs>
Powiedziałem, szykuj się, szwy same puściły.
Kurwa, dla ciebie te moje szwy są zawsze otwarte. Hmm. Wezmę to pod uwagę następnym razem, jak będę dokonywać skoku.
Ho, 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 ho. W kok wiary.
Skoku, bo daleki skok.
Wydaje mi się, wydaje mi się, wydaje mi się, wydaje mi się.
Długo mnie będziesz trzymać na napięciu, co ci się wydaje?
Ty.
Wspiąłem się na wyższy poziom analny.
A, no dobra.
Kurwa, nie mogę się tego złapać!
Patryk, poczekaj. O kurwa.
Oczywiście!
Podam ci rękę.
Nic się mi nie stało.
Ła!
Czemu ja skoczyłem? Poczekaj. Dokonałem skoku niepotrzebnego. Kurwa, znowu skoczyłem. Dobra, dawaj tą rękę, wyciągaj ją, wyciągaj ją.
O, ten się stąd tutaj zrespił.
Dobrze, że się jego plemniki w twojej dupie nie zrespiły, to by był problem wtedy lekki.
Nie no, wierny tylko tobie.
<laughs> To jest kurwa, to, to jest braterska miłość. Friends with benefits, nie?
Homosexual.
Gdzie, gdzie, gdzie dupą się spinali?
Oj, tak, tak. Tutaj to kurwa był taki riding, mówię ci.
Seks pedo.
Panie dotykanie, obciąganie się.
Ruchanie, obciąganie, dotykanie się fiutami. <laughs> Czekaj. <laughs> Musimy tutaj ustalić jakąś wspólną wersję.
Wspaniale w obydwoje znajomi.
<laughs>
Macie tutaj linę, ja nie mam miejsca na tę linę.
O.
To wcale nie tak, że mam plecak, o którym kurwa zapomniałem. Dobra, co wezmę do łapy chyba.
Mm, mm. Ja tak mówię do mojego małego koleżki wieczorami.
A, tak.
Tu się wyjebałem. Zrobię to po raz kolejny, o kurwa!
<laughs> Widziałem, jak tam leci tylko.
Chyba nie przewidział.
Słownie ja w nocy, nie? Dobra, ja to widzę ogólnie tak.
Dzięki.
Muszę to przeanalizować.
Na Iza.
Ogólnie ja to widzę tak, że...
Antidotum. Antidotum.
Mhm, myślę, że tak powinniśmy zrobić.
O.
Myślicie, że to dobry plan?
Antidotum.
Tak, dobra, pamiętam tę drogę.
No pamiętam, że kiedyś miałem spokój, bo nic nie gadałeś.
I've played this game before.
<laughs> I played these games before.
O!
<laughs> Kurwa, Tusk manipulujący teksturami, żebym nie mógł na nie wejść, nie?
Coś się tutaj...
<laughs>
Uci.
Jest.
Dla ciebie wszystko. Dla ciebie wszystko.
Jest.
Ale grzyb! O, trochę, trochę jak twój.
<laughs> Ja kiedyś ściągam skarpetki. Ja proponuję, zamiast iść...
Też bandaż?
Ja proponuję pójść ten. Ja chcę, nie, nie dawaj mu. Mi daj, mi daj, mi daj.
Ca, ca ja.
Tu, tu.
No to dobra, rzucam. Leci.
O kurwa.
O, Lukaku tam jest.
<laughs> Po...
Kacper, ta butelka była szklana. Nie, no ona się zbiła.
A, o, ale pech, ale pech.
<laughs>
Co za przypadek.
No dobra.
Na pewno nie, nie, niechcący.
Niechcący wsadziłem koledze w...
No, okej, nie dokończę, nie dokończę.
Ja też bym chciał.
Zostawmy to do wolnej interpretacji.
<laughs> Nie, nie, chcę.
Niechcący wśliznął się kutas w swoją dupę.
Dialogu.
Dobra, słuchaj, tu, tu. Ja myślę, że jest możliwe wejście tam.
Tylko trzeba dobrą liną wy...
Świetnie, to jest zwyczajnie niesamowite, kurwa. Ej, dajcie mi antyidiotum, proszę. Może wejść coś takiego, czy być jebanym debilem.
Zgubiliśmy.
Chodźcie do mnie, ja was, ja was wciągnę, ja
No
Powiedział to
was ciągnę, chodźcie tu.
my, ale my już mamy do...
Boże, jakie piękne wejście. Kto to kurwa wymyślił, świetne jest. I to mówię nieironicznie. Piotrek, popatrz się do góry, widzisz? Obydwoje skończyliśmy w tym samym miejscu. A ty się zastanawiałeś jak debil, gdzie pójść.
Ej, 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 ej. <laughs> Ty masz dziewczynę.
Eee, to się wypipa.
Super.
No, to ja, no.
Masz miejsce? W plecaku?
No, być może, być może. A co tam posiadasz w swoich łapkach?
No mam lizaka.
Co masz?
Lizaka.
Że co?
Lizaka.
Ślimaka?
Lizaka.
Kurwa, nie słyszę.
Tato idzie na kalę.
No, w sumie trochę głodny jestem, dawaj. Da ci kaszkę z mleczkiem.
Kaszkę z mleczkiem.
Piotrek się długo nie odzywa, czyżby umarł?
Nie, no bo by wtedy byłby duchem, nie?
A, wilku mowa.
A.
No proszę.
<laughs> O kurwa, o kurwa, kurwa.
Nie, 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 nie.
Żyjesz?
Aj! Jestem dobrze.
Chyba...
Jeszcze nie dzwonił, bo mówił dopiero, że po dwudziestej drugiej, nie? No, potem jak dzieciaka uśpi.
Ej, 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 ej.
Co ty kurwa mówisz na streamie, nie? Na wizji.
<laughs> Jeszcze.
Myślałem, że tylko psy można.
Nie.
Ale jak można też na ludzi, no to kurwa ja chcę. Dobra, Assassin's Creed jest pojebany.
Wsadź mi, wsadź mi, wsadź mi.
Dobrze, moje minionki za mną idą.
Kurwa mać. Nie, nie, kurwa.
A to nie jest ta z muzyką, to on...
Co?
Ona go przywołuje?
Nie, to jest ta, gdzie ona przywołuje tego harfmisza.
A to jest stamina? Uuu.
I nas bije?
Co? Dlaczego?
No.
Dlaczego? Nie. <laughs> Kurwa, coś, coś słyszę z prawej strony, nie?
Ej, słyszę dzwon jak w Slenderze, nie?
Jakby coś tu chodziło. Słyszysz to?
Ja słyszę tak, ja słyszę dźwięk jak w Slenderze, nie?
O kurwa! Nie! Nie! Nie!
Co?
No co kurwa? Nie, <laughs> nie, nie, nie wracaj tu ty kurwa do tego, tego wezwałeś.
De...
Ja pierdolę, nowa obecność jest pojebana.
Bandaż dla ciebie.
Nowa obecność jest pojebana. O, spadł do dziury.
Ty zajebał się. Debil.
Tak? O.
No spadł do dziury.
O, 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 nie, nie.
<laughs>
Kurwa, wyrzucił go, wyrzucił go. Kasper, Kasper, mam za rękę, Kasper, złapie za rękę. Kasper. To pizdy takie morale boost, nie chcę więcej.
<laughs> Dlatego mówiłem, żeby tego nie używać.
No cóż, jedni są głupi, a drudzy są głupi. Jak dobrze, że mamy taki zgrany zespół.
A inni są... Ej, Piotrek żyje?
Nie wiem, pierdolę go, idę stamtąd.
<laughs> No, w sumie.
Jak najdalej od tamtego miejsca. O, słyszałem go, słyszałem go.
Piotr <laughs> no, też go słyszałem.
<laughs> Żart tak dobry, że się odezwał w końcu.
Gdzieś chyba lata tu z nami.
<laughs> Może go właśnie wypierdolił w kosmos i on przeleciał górą i hmm.
Hmm.
Widzę, widzę jak leci tam przy, kurwa w księżyc, przez księżyc przelatuje.
<laughs> Może no.
Hmm.
I później taka dziura w księżycu.
To co kurwa po nim jest? Przecież on jest taki tłusty, widzisz? Piotrek, żyjesz?
Nie.
<laughs>
<laughs> Całkiem blisko go słyszałem.
No.
Zdaje ci się.
Hmm. Stanął mi. Dobra, jest tak, wejście tu, tędy próbowaliśmy wcześniej, było chujowo.
Okej. Jakoś mądrze.
Zalecam iść tu.
Mhm.
Człowiek się uczy na błędach, pamiętaj. Nie jestem, muszę, to jest ściśle powiązane. Ten kontekst był wymagany.
Piotrek, jak coś tędy idziemy. Tu Huba Buba leży.
No, no, no.
Okej.
Zaznaczona. Ej, ej, podaj rękę, podaj, podaj, podaj.
Chodź tu, chodź tu.
O.
Chodź tu, chodź tu.
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Chodź tu, nie. Dobra, chodźmy tu w dół, chodźmy tu w dół.
Gdzie ty, gdzie ty jesteś? <laughs> Wiesz co, myślę, że tu wejdziesz, więc ja pójdę wyżej, żeby ci zrobić miejsce po prostu.
No okej, okej.
Nie!
Nie, nie gadaj. Nie,
Pomóż, pomóż!
nie mam jak. Teraz ty mi pomóż.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
<laughs>
Kurwa. Wcale nie było blisko.
Ej, chodźmy tędy, tu, chodź, chodź tu, tu będzie bezpieczniej.
O. W tym momencie musiałem zmienić cztery pary majtek. Wszystkie nosiłem naraz. Pomóż, pomóż!
Gdzie, gdzie, jak?
<laughs> Dzięki, dzięki.
Kurwa, czekaj, po, po, powoli.
Nie. Czekaj, to nie jest to miejsce, w które nie mieliśmy wchodzić?
O,
Kurwa mać, to jest to miejsce.
no właśnie chyba.
Chciałem powiedzieć, że gorzej nie będzie, nie?
Ej, tu nie ma co się... Ej, tu nie ma co się złapać.
Chciałem powiedzieć, że gorzej nie będzie, kurwa.
Masz, platforma, platforma.
O, o, tak, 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 o Jezu.
Dobra, dobra, patrz, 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 patrz. Let me cook, let me cook.
Let me cry, let me cry. O, kurwa, ktoś tu mózg użył, a nie tam?
No okej.
Hmm.
Okay.
Um, um.
<clears throat> Mój pomysł mógł być lekko lepszy, ale nie będę z tobą tutaj dyskutować.
<laughs> Mógłby być. O kurwa. Piton potrzebny?
Nie. Tak, tak, nie, nie.
Żyjesz?
No.
Dobra, żyjesz. Ja pierdolę, to powiedz, a ja już rzucam staminę, bo chciałem ci ten użyć.
Myślę, że możemy spróbować tej dziwnej zakrywki.
<laughs>
Nikt tego nie widział, mam nadzieję. Lukaku, moment.
To jeszcze ta.
O, masz miejsce na to? To weź. To wcale nie tak, że ja mam dwie inne liny, ale lin nigdy za dużo, I guess. To ja to wezmę.
Schowaj mi do plecaka.
Nie ufasz mi? Czy ty usmażyłeś, kurwa, balona?
Co? Nie.
Pokaż mi plecak.
No, normalny balon.
<laughs> Dobra, normalny balon, ale inny kolor. Tędy, bez, ten, tu jest wejście, nie? Tylko musimy się tam dostać, ale tamtędy na luzie wejdziemy chyba, co?
Gdzie?
No dam. Na górę, tako, tędy.
A, no, no.
Tu od dołu, na luzie.
A to jest ko- A, dobra.
Tako.
Myślałem, że tędy górą chciałem.
Chuja tam, myśl, myślałem, rozważałem to, ale nie, to jest niemożliwe.
<laughs> Można wchodzić.
Dobra, tu jest półeczka. Tak, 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 tu, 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 tak, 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 tak.
Tędy? Tak, tak. O, o, tak, byczku, tak, tak, tak.
Oj, tak, tak, byczku. Tak, tak, jak najbardziej.
<laughs> No jest problem.
Nie, nie, nie. O kurwa, o kurwa. Dobra, nie, nie, nie. Zero problemu. To nie ma chuja, nie? Że tu normalnie wejdziesz.
Lizak, lizak.
Chyba mniej mi szkoda energetyka, wiesz?
No ale energetyk ci tak nie... No dobra, jak uważasz?
Dam radę, dam radę. Dam radę, dam radę.
Jak uważasz? No ja tu na pewno bym nie wszedł.
No, zwłaszcza, że to jest kurwa jeszcze cztery kilometry do przodu. Powiedz mi, gdzie i ile potrzebujesz.
Yy... Jeszcze troszeczkę.
No, spuściłem max.
No to trochę...
Mogę podejść tu event.
Dobra, już, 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 git, w dół. Było git.
Nie, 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 nie. Git to nie było, bo...
A, <laughs> okej.
<laughs> Tyle mogę dać.
Jeszcze.
Nie, nie mogę dać jeszcze, kurwa.
Git, no, no.
Dobra. Nie wiem, jak się tu potem wespniesz, ale spoko. Będę czekać z ręką, jak co. Dobra, jest git.
Dobra, git.
Ja pierdolę. Kurwa, lock in, nie? Lock in.
Okej, let's go.
No content.
<laughs>
No content here. Nothing to watch.
Będzie tak, wchodzimy. O, nagle na górze jesteśmy. <laughs>
Wow, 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 wow. Ale mnie smroziło.
Dobrze, że taka krótka.
No chuja tam nie krótka.
Ryba?
Jezus! Przestań! Przestań! Nie! Nie! Kasper? Jezus Maria.
No.
I'm fainting. Spokojnie, nic mi nie jest, przecież żartowałem.
Jakbyś miał tracić przytomność, to wtedy już wyrzuć plecak.
Okej, ale ja już więcej nie stracę przytomności. To był jednorazowy wybryk.
Tak? Dobra.
Kurwa, gdzie jest ten dym?
Ty, ale dawno Piotr...
<laughs> Ja nie mogę.
<laughs> Tak się ten, wygenerowała mapa, że nie ma ogniska.
Powiem ci, popłakałbym się. Na żywo. Odpaliłbym streama tylko po to, żeby się popłakać i bym go zgasił.
<laughs> Musi być... O, jest!
Widzę go, widzę go! O, o, o.
Jest!
Ej, a możemy stradować item za Piotrka, żebyśmy go nie, wskrzesza- nie wskrzeszali?
O tak.
No dobra, wstawaj tu ściochu. Koniec przerwy.
Czekaj, gdzie jest Piotr? O, Piotrek!
Lewą stroną chyba, co? Jest więcej tego, czym się wydaje.
No, lewą stroną.
Zapomniałem, że ty nie odróżniasz stron. Na pewno tej samej mówimy?
Co tam u ciebie? Co ty? <laughs> Wyrzuć to. To jest niedobre.
Kurwa, źle się czuję.
Wydaje mi się, czy zjeżdżam w dół.
Tylko nie jest... Ej, ej, zjeżdżasz, zjeżdżasz.
Tak?
Wejdź trochę wyżej. Tak, tak.
Nie, jest w porządku, na pewno nic mi się nie stanie. Nie, wydaje wam się, chyba nie... <laughs>
Niedługo zaczniesz wyglądać apatycznie, Patryk.
No, dobra, dobra, przekonaj, przekonałeś mnie.
Masz tu... Masz tu ciastko, nie pierdol.
<laughs> Lepiej coś zjedz.
Masz, masz. Stój, stój, masz, masz, masz.
O.
Nie, ja już mu dałem, ja już mu dałem ciastka.
Chuj, wolę być pewny z nim, to nigdy nie wiadomo.
<laughs> To stracimy, nie będziemy mieli na wulkan.
Teraz tylko twój kutas wygląda apatycznie.
Żartowałem. <laughs> Dobra, wyżej chyba nie trzeba wchodzić, co?
<laughs>
Definitywnie nie trzeba.
No nie trzeba.
Akurat ciebie o opinię nie pytają. Jezu, dosłownie tak wygląda moja dupa po kebabie na ostrym.
Tędy trzeba.
Moja postać, cień mojej postaci wygląda jak jakiś kurwa mięśnie.
Zobaczmy, czy zrobi to samo. Oczywiście, że tak.
A, au, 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 au.
Kurwa, słabo z jedzeniem będzie, jak tam będziemy wchodzić, tyle ci mogę powiedzieć.
On jest w innym świecie. Co się stało? Bo nie bo skoczyłem akurat.
<laughs> Zobaczysz na filmie.
No i kurwa, trzeba będzie czekać pół miesiąca na filmik.
Słuchaj, nie moja wina, że wychodzą raz na tydzień, tak?
Przecież ty ustalasz terminarz.
No właśnie.
Dobra, kurwa, chcesz za mnie pracować?
<clears throat> A, cichy poszedł.
Ja bym na twoim miejscu, kurwa, spojrzał w spodnie, nie?
Nie, chodźcie tamtędy, tamtędy, tylko niech ta lawa wejdzie.
To bardzo dobry pomysł. Otóż z tej strony nie ma nic. Zupełnie jakbyś zaglądał do mojej głowy.
No.
Fun fact, jesteś debilem.
Balony mieć w tym, to... Dzięki.
Panowie, wyglądacie apetycznie.
Pierdolę, pierdolę, przyspieszam, przyspieszam.
Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, daj łapa, daj łapa, daj łapa, kurwa, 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 kurwa.
Nie ma opcji, nie ma opcji, rację sam. <laughs> Mmm. Mmm, no gorzej się nie dało trafić.
Jest problem, bo kurwa nie ma jedzenia. O, pan, Pandora, patrz, to jest dobre.
No właśnie, jest problem, bo kurwa z tym jedzeniem jest ciężko lekko. Ale ten, powiem wam, ten biom, bardzo spokojny. Taka chillera troszkę, nie? Moim zdaniem. <laughs>
Zaraz, zaraz coś znajdziemy, spokojnie.
Mam nadzieję, że mi ten głód spadnie szybciej niż jemu.
Przyspiesz.
<laughs> Zrób tak jeszcze raz. <laughs> Kurwa, Anabel wstała, to ta, którą zgubili.
Może ci dać inne.
Cicho pierdolę, brzmisz jak obcy.
O, patrz za siebie, Patryk, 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 Patryk.
Dodatkowa stamina? Hmm, nie posiadam.
Jest tu.
Nie, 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 nie. Szybciej, szybciej, szybciej. Dziwny ten dodatkowy poziom trudności. Nie, pomocy, pomocy, nie.
O kurwa, ty prawie się wpadł.
Pomóż mi. Chłop zabrał flarę, mam dziwne wrażenie, że chce mnie odpalić w dupie.
Nie ty
Siur?
Ej, gdzie jest? Gdzie jesteś?
No ciekawe, ciekawe gdzie jestem.
Widzisz go?
Piotrek?
Nie, kurwa, nie mogę.
Nie, nie, proszę. Nie rób tego, nie, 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 nie rób.
Zrób to, zrób to, zrób to.
Nie.
Wiem, że chcesz.
Nie, proszę, nie.
Powinieneś to, powinieneś to zrobić. Powinieneś to zrobić.
Nie rób, nie rób, nie, kurwa.
O, <laughs> o tak. Złap jego zwłoki i wyrzuć go. Nie no, błagam, zrób to. Błagam cię, błagam cię. <laughs> Ile dostałeś donate, żeby tak zrobić? Przyznaj się.
Kurwa, jakby to nie parzyło, to by było lepiej.
Zabiłeś mnie, skurwysynie. Piotrek, tu na prawo, tu na, tu na prawo, może wstaniesz, albo tu na lewo.
Jak dokładnie w prawo, kurwa, coś ma tu być, Kacper?
Mhm.
Jest pod tobą.
No tu są tekstury.
No, no, o to mu chodziło. Za tobą, za tobą, kurwa, za tobą jest półka, debilu.
To tam półki nie ma.
O mój, o mój Boże, o mój Boże. Nies- no zwyczajnie niesamowite, zwyczajnie.
Dobrze, tak! Walę się czeluści! O, lina poszła.
Polina. <laughs> Chwila przerwy.
O, lina.
O, dobrze, że tym razem nie przedłużą. Kurwa, to jest dziwna pozycja.
Zostawcie siuba i dzwoneczek do góry. I lajka!